Witam empirkowcy na kolejnej wojnie. <clears throat> Przepraszam. Więc tak, mamy drugą wojnę w trybie Pole Koniczyny. Czyli jest możliwość, że każdy wasz spec odpali drugi raz. Więc mamy te 35% bodajże, jak dobrze pamiętam. A drużyna broniąca ma jakieś 25%. Bijemy się z jakimś rosyjskim sojuszem. Cokolwiek tam mają napisane, nie wiem. Niech mają. Więc tak, przeciwnikowi zostało 58 ataków. <clears throat> Przepraszam, zdobyli 3543 punkty. U nas tych ataków zostało 26, czyli 30 ataków, 32 dokładnie ataki różnicy. <clears throat> I zdobyliśmy punktów 4562, czyli dosłownie 1020 punktów różnicy, że tak powiem, 1019 chyba, bo punktów różnicy. No nic, no 26 ataków, czyli jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. Czyli jeszcze jakiś reset wykręcimy. Oni się męczą z resetem, są w trakcie resetu, że tak powiem. No ja mam taką drużynę wystawioną. Nie mam kostiumu do Diałczanki niestety. Nie dostałem. Ale jak mnie bili, to też wam nie powiem, bo nie sprawdzałem. Aha, tu spadłem na raz bodajże. Tu na dwa. I na tym koniec. Czyli atakowali mnie 3 razy. Czyli średnio, że tak powiem. No ale nic, dobra. No trzeba iść coś atakować. Także dajcie chwilę, wybierzemy sobie jakiś składzik i polecimy z atakami. Chociaż patrząc po tych obronach, to wolałbym się wstrzymać, bo nie wiem, co tu atakować. No ale dobra, no dajcie chwilę i lecimy. Tak, więc idziemy na Wiwikę pierwszym składem. No jak wiecie, nie mam oddziałów porobionych we fiolecie, najbardziej mi obdarzyło, że tak powiem, kolorami i oddziałami. Więc myślę, że tu jest siła. Powiedzmy, że jest siła. Jak się to skończy, to nie wiem. Ale się dowiemy podczas walki. No nic, lecimy.
Fajnie by było wykręcić ten reset w miarę szybko, tracąc jak najmniej ataków. Ale wiemy, jak to w grze bywa i jak się to może skończyć. No dobra. Mamy na razie do tej pory 3 fiolety, z których skorzystamy. Znaczy no, dwa złożenia, tak miałem powiedzieć. Spróbujmy tu kolejne. Vivica odpali tak czy tak. Dobra, spróbujmy tutaj. Ach, troszkę tak nie przyfarciło. Spróbujmy tutaj. No dobra. Mamy fiolety. Niestety. No dobra, no to co? Bijemy. Bijemy w środek. Nie, bijemy w środek. Tak bijemy. Oczywiście u mnie farta nie zobaczycie. No i co ja tu mogę złożyć teraz? Ajajaj, dobra, spróbujmy tak. Ja wiem, że ono odpali. No niestety poszło dużo combo, nie takie chciałem. No i co mogę powiedzieć, no. U mnie farta nie ma. <laughs> No u mnie chyba farta nie było, nie? Nikt nie odpalił dwa razy. Fioletowych też nie było klocków zbytnio.
Zróbmy jeszcze tak. No serio musiała odpalić taka kaskada. Nie wierzę w to. No co za pech. Oj, no nic, zobaczymy jakieś obrażenia może i uciekniemy temu Timiusowi. No i trzeba uciekać, bo co? Całe 3 punkty. Rewelacyjny wynik. No nic, dobra, trudno. Dajcie chwilę, lecimy z kolejnym atakiem. No dobra, mamy kolejny skład, kolejny atak, idziemy tym składem. Robimy dobitkę, bo tu ja w tej grze farta nie mam. Na 4 spece, jakie udało mi się odpalić, ani jedna karta nie miała farta, więc brawo, chociaż teraz coś się wydarzyło. No ale jak wiemy, przy kartach pasywnych tylko. Ma super unik. <laughs> O, rewelacja. <laughs> No co mogę powiedzieć? No dla mnie to jest bardzo śmieszne. I tyle, no.
Ile super uników? No. Żaden. Ale no, super. Dobra, no to chociaż coś wyszło. Dajcie chwilę, zrobimy kolejną dobitkę. Znaczy kolejny atak. Dobra, mamy kolejny atak. Idziemy takim składem. No zobaczymy. Może przynajmniej wodociąg dwa razy odpali, to będę miał dwa razy minionków i jakoś ich powstrzymam od generowania many. Dobra, lecimy. Przewaga stopniała do 900 punktów. O. Czyli co, teraz powinienem iść. No co ja mam tu złożyć? Zróbmy te czerwone tak. Te zielone. No i co, mam dać Grimsteelowi odpalać jak na okrągło? Bo co tu mogę zrobić? Boże, ile fioletowych. A jak potrzebowałem fiolety w poprzedniej walce, znaczy w pierwszej walce to nie było. Pewnie dwa razy odpali. Nie, ale oślepienie weszło. Ale pewnie za to Timius odpali dwa razy. Okej, Hathor odpaliła. To może zróbmy w ten sposób. Pudła. Nie, serio. Ile tych? 25% na ten. Na oślepienie. <laughs> I nawet nie miałem farta. A, jaka piękna ta gra. Co za piękna gra. No nie jest, no co, no zróbmy tak. Dobra, zróbmy tak, no bo co mam zrobić? No tak, ładujcie tego Grimsteela. <laughs> Super, no to było rewelacyjne.
No i tyle z u mnie z farta. Dobra, uciekam, bo nic więcej tu już nie wyciągnę. Nie będę liczył na jakiegoś farta, bo w tej grze nie ma farta. Dobra, kończę. Uciekam. No nic, dobra. Idziemy z kolejnym atakiem. Mamy skład. No i lecimy na takiego przeciwnika. Na razie walki na farcie, że tak powiem. Dla przeciwnika oczywiście. Jak szczerze, to nawet nie wiem, jak ma działać ten fart, żeby można faktycznie było liczyć na jakiegoś farta. No dobra. Ty bijesz mocniej we fiolety, mimo że na pierwszym limicie jesteś. Udało się. Zobaczymy, kogo ty skasujesz. Okej, odbicie. Jak to super z waszej strony. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. No, proszę. Pierwszy fart w tej walce. I na tym się kończy mój fart. No dobra, zróbmy tak, bo ona i tak uleczy. No okej, no dobra, no to bijemy w tą pieprzną. Ja na myślę ją dobiję. I tu będziemy mieli puste miejsce na puszczanie klocków. Tam od... O! Proszę, super unik. Drugi fart w tej walce. Jeżeli dobrze liczę na razie.
Dobra. Drugi albo trzeci, sorry, bo chyba Jana odpaliła raz na farcie, także okej, mogłem się pomylić. Powiedzmy, że mamy 3 farty na całą walkę do tej pory. No i zobaczymy, jak Lemon teraz będzie bił. Okej. Udało się. Uff, w sumie 3 farty na całą walkę, tak? Nie, 4. Niech będą 4. Farty na całą walkę. Na odpalone chyba 9 specy czy 10? To jest jakieś 40%? Nawet 50 nie mam. Także całkiem nieźle. Dobra, dajcie chwilę, wybierzemy kolejnego przeciwnika. No dobrze, lecimy kolejną walkę. Jak widzicie, w dalszym ciągu bidę. U mnie bieda aż piszczy w oddziałach. No niestety tak wygląda, jak się nie inwestuje. No mamy taki skład. Nie mam kulek, żeby Magniego złamać na drugi limit, więc na razie jest tylko na pierwszym. Bijemy taki skład i z fartem dla Zengi, bo co mogę innego powiedzieć. <laughs> Oj, no cóż możemy zrobić? Mamy 9, 9 żółtych, znaczy żółtych, zielonych, które trzeba sensownie wykorzystać. Tyle z farta. No i gdzie ja mam szukać jeszcze niebieskich? Niech mi ktoś powie chociaż jedno, żeby było sensowne złożenie. Gdzieś mi się tu fioletowe zaczynają pojawiać, ale nie bardzo chcę ładować w Shimmera. Dobra, zróbmy tak.
No cóż, no. Walka nie do wygrania. No nie, no dla mnie to jest bez sensu dalej się bić. Hator uleczy, wszyscy po mnie się tu zaraz przejadą drugi raz. I po co mi to? Bo ja tu nie widzę sensownego rozwiązania. Żebym coś tukolwiek mógł jakoś ugrać. Możecie mi napisać w komentarzu, czy skład w miarę dobry, czy za słaby, czy co. Nie mam pojęcia, co tu zrobić. Nie, uciekam. Nie będę się szarpał, bo jeszcze jakieś punkty, przynajmniej coś ugram, a tak co? Ile oni jeszcze tego trucia mają? Ostatnia tura. No nie jestem w stanie zrobić nawet ruchu, żeby Hator nie odpaliła. Z ciemnopierzem. Dobra, spróbujemy chociaż tak. No, to już nawet lekarza nie mam. A niebieskich klocków jak nie ma, tak nie było. Nic, dobra, uciekam. Tyle z farta. Dobra, idziemy robić dobitkę. Jeszcze raz. Może teraz będę miał więcej farta. No wojna na ten. No co mogę powiedzieć, no. Do szybkiego zapomnienia.
No dobra. Jakieś czerwone są. Coś zielonego też mam. Dobra, zróbmy tak, tu troszkę pójdzie combo. Okej. No dobra, to bijemy w Hator oczywiście. Ile będzie? Tak właśnie myślałem. Dobra, pozbądźmy się tego delikwenta. Okej. Jak już walka jest prawie że wygrana, to nagle farty się pojawiają. Dla mnie to bez sensu. Dobra, ładujmy w tego Shimmera. No tak, nagle jak zaczynasz wygrywać, to i farty się pojawiają. Dla mnie bez sensu. Bez sensu ten algorytm na te farty, te procenty, to jest kpina. Kpina. W pierwszej walce nie miałem ani jednego farta przy pierwszych trzech specach. No ale dobra, no ja się nie znam. I tyle. Widzimy się za 3 godziny na podsumowaniu. Do później. Idę zrobić obiad i jadę z dzieciakami na basen. Bo albo ten sojusz jest dla mnie za silny, albo nie wiem, o co chodzi. Możecie napisać w komentarzach. Na razie. Tak, witam na podsumowaniu wojny. Udało się wygrać. Przeciwnik zszedł do zera z atakami, zdobył 5020 punktów. U nas również do zera się udało zejść z atakami i zdobyliśmy 5096 punktów. Także zwycięstwo cieszy, aczkolwiek no moje ataki nie do końca. Także no przypuszczam, że nagrody też będą bardzo ciekawe, bardzo interesujące. No i nic, no moje ataki słabe, tak samo moja obrona. Praktycznie wszystkie razy bili mnie na raz, raz tylko wybroniłem, więc nie ma się czym chwalić. Atakowali mnie chyba maks 3 razy, więc 2 razy na raz, raz na dwa.
Jeżeli mówię o całych atakach, więc tak to wygląda. Jak wygląda w sojuszu? Banshee, Triffer, Thompson, Black, Konik, Graty. Ładne ataki. No ja skończyłem na 39 w całym rankingu, a na wojnie skończyłem no na 20. W skrócie mówiąc. Także no tyle z wojny. Pokażę Wam jeszcze nagrody. Czekajcie chwilę. O, takie nagrody, czyli rewelka. Rewelacyjne. No i co mogę więcej powiedzieć? Do następnej wojny. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. No i tyle. Jakiś komentarz możecie też zostawić, co sądzicie o moich atakach i o farcie na polu koniczyny. No i do zobaczenia na następnej wojnie. Na razie.